Wieszanie zdrajców na rynku warszawskim w 1794 roku. Rysunek Piotra Norblina. Nic nie widać skąd gdzie stoję, gęsto krążą w słońcu głowy, tłum napiera na konwoje, wokół prostych trzech rusztowań, każdy krzyczy co innego, Nazbierało się wściekłości, pcha się jeden na drugiego, dziś będziemy bezlitośni, król gdzieś w oknie stoi ponoć, nic dziwnego, że się kryje, różnie może być z koroną. Gdy hetmańskie cierpną szyje, nie dla żartu biskupowi postawili szubienicę, Pustą pętlą wiatr kołysze. Nie wiadomo, kogo złowi. Krzyk się wzmaga pierwszy w górze, stąd nie widać tylko który. Nie chciałbym być w jego skórze, dla nas też już kręcą sznury. Drugi dynda wrzawa wściekła, mało tryumfu gniew w zenicie. Tamci w drodze już do piekła, a nam walczyć tu o życie. Trzeci szarpie się jak umie, coś tłumaczy, klęka, pada, bo niełatwo mu zrozumieć. W taki sposób słowo zdrada Zawisł tańczy przez minutę. Życie w nim ugrzęzło twardo, jeszcze w pętli kopie butem. Z płaczem, wstydem i pogardą wiszą zdrajcy, takie czasy będą wisieć przez dni parę, wrony drzeć z nich będą pasy, jak się drze sztandary stare. Może wreszcie coś się zmieni, coś wyniknie z tej roboty, zanim zdejmą ich z szubienic, żeby w trumnach złożyć złotych.